Dzięki za nominację Graba Gra, Krzysiek Piersa i Adam Wróbel. I przepraszam wszystkich raperów starej szkoły, na których się wychowałem. Mam nadzieję, że was tutaj nie sparodiowałem. Nie mam uprzedzeń i czuję dumę, choć nienawidzą lektur, to wykupili Dżumę. Znam też poetę, całkiem nowego. Ostry cień mgły to zupełnie coś innego. Ani Huxley, ani Orwell nie mieli racji. Bliżej było Kingowi do aktualnej sytuacji. Nie będzie już wakacji, ale mnie to nie dotyczy. Hogwart, Sródziemie, Westeros to się chyba liczy.
Pytasz o maski, co by to dało? Jedni noszą całe życie, jeszcze im mało. Chyba że to napad, bo kończą się pieniążki. Jakie pieniążki? Przecież dawno poszły na książki.
Książki na kwarantannie, totalnie oficjalnie w bibliotece nie poczytasz już normalnie. Mentalnie mnie uciska wyniosłość książkowego środowiska. Słowo na Y, ynteligentny, wszyscy wymagają, żebym był elokwentny, a ja po prostu do dobrych książek mam nosa, na co dybie w wielorybie czubek nosa Eskimosa.
Halo, Okoń w sieci, dobrą książkę ci poleci. Coś na trzysta sześćdziesiąt pięć dni i nie dla dzieci.
Motyla noga, tylko nieseksowne grafomanki, jak Monte Cristo rozszarpie te kartki na kawałki. Lepiej od klasyków niech puchnie ci głowa, bo w sieci prawdy naprawdę jest teraz tylko połowa. Nie pytają mnie o imię, bo od zawsze jestem okoń i do nominowanych puszczam teraz oko. Nimi nominuję blogerów, youtuberów, influencerów, patostreamerów, panowie pisarze. Możecie zagrać nawet na gitarze. Remigiusz Mróz, słyszałem, że w szafie ma mnóstwo dobrych rymów. Łukasz Orbitowski, Czarny Coach i Jakub Żulczyk przy okazji dzięki za Dario. Ja powoli kończę, bo ślepnę od świateł. I pamiętajcie, że to nie dla fejmu, nie dla lajków, ale szczytny cel. I tym razem pieniążki nie na książki, ale tam gdzie trzeba. Trzymajcie się, cześć z książkowym pozdrowieniem.